Hej, z tej strony Jeddah, witam was w kolejnym Let's Playu na Kunio kropka p l. E, niestety w ostatnim odcinku gra mi się zawiesiła, a dla przypomnienia gramy w Shin Nekketsu Kōha Kunio-tachi no Banka na konsolę Super FamiCom, ale od czego są kody, znaczy, które passwordy w zasadzie, które widnieją u nas na stronie kunio kropka p l. Skorzystałem sobie z takiego passworda i proszę, i wyszedłem z tej strony i dostaję straszne manto od, od... Co jest? A masz! Dostajemy straszne manto, no w zasadzie już idzie trochę lepiej, ale ta gra jest trudną bijatyką, to nie jest taka bijatyka jak w Nekketsu Kōha Kunio... Nie, tam to też była trudna. Jak w Riki Kunio... Ech, co ja gadam. Sorry, nie mogę się skupić, jak z nim walczę. Masz. I dosiądź go. Dobrze. Dać gamoni. Ale no nie jest to taka prosta bijatyka jak w Downtown Nekketsu Monogatari, gdzie w zasadzie starczyło trochę do wrogów podejść z góry lub z dołu i, i się po prostu dawali na to i po prostu łatwo było ich wtedy okładać. Tutaj niestety trzeba się bardziej wysilić. Ale mamy specjale jeszcze przecież. Aha, to jest special Kunio. W sumie tego chyba nie obczajałem. Trochę taki jakby w Double Dragon. Lej go po mordzie. Lej go, lej. Aaaa! Zbijam pół energii. O, właśnie, możemy sobie tak poczynać. Tylko czy nie tracę energii? Nie tracę, a proszę, jak szybko giną. Okej, to, to już wiem, jak będę walczył. Chyba nie tracę energii, nie, nie zauważyłem, że jakiegoś spadku, bo wiecie, jak to jest w tych bijatykach, że jak korzystacie ze specjali, to...
Tu tracicie energię. O, Riki. O, znaleźliśmy kolegę ze szkoły, który nas tutaj robił, urządził nieźle. Mhm. Hmm, zaraz. O, Kyoko dołączyła do, do zespołu, dobrze wiedzieć. Pewnie bym się do tego dowiedział, gdyby gra mi się nie zacięła. Obejrzałbym cutscenkę do końca. No cóż, chodźmy. No, weso-, jesteśmy w wesołym miasteczku, więc sobie trochę, trochę się można pobawić. Oj, <laughs> chyba nie, chyba nie tak się powinno <laughs> podróżować. Zaraz, bo ja mam tam wskoczyć, czy co? A, mój tak wysoko nie skacze. Ale może mam jakąś postać, która skacze wyżej. A, nie, mogę się wspiąć. No. Wspinamy się. A, to żem się wspiął. Że energii nie tracę. No, wspinaj się, mała. Czekajcie, bo gdzieś, gdzieś tutaj na dole. O! No, wspinaj się! Aj. Nie da nam. Poczekajmy sobie. Nie, to nie będzie ten wagonik. O, nie ten. Na któryż on stoi? Jest, mam go. No i padł. Okej, idziemy mu przydać. Tak sobie poczynasz. Aj. Ło, ale dostał. Ale urwał. A jest coś po drugiej stronie? Kolejki? Zaraz sobie sprawdzimy. No. O, są kolejni goście. Aj.
O, spinaj się, mała. Okej, nie ten wagonik. Dorwiemy dziada. Mhm. Tak sobie... Ej! Masz! Nie wiem, czemu nie mogę go pokonać w ten sposób. O, jest i kolejny. Jest was tu trochę. Hmm. No co jest? Nie mogę się zaczepić teraz? A, okej. Taki patent. Aj! No, dobrze. Chodźmy mu wklepać. Wow! Ej, czemu spadła? Czemu spadasz? Okay. Mamy go. Niespodzianka. Dobra jest w sumie. Jeszcze ktoś do pokonania? Czy możemy iść? Kolejny. Jest ich tu trochę. Trochę też oberwaliśmy. Muszę pilnować to paska zdrowia. Wow! Ej, no, to nie jest sprawiedliwe. Czemu spadam? Skoro jestem na kolejce. Irytujący trochę etap. Nie wiem w sumie, czy mam ich wszystkich tutaj pokonać, czy jak to wygląda. Bo w sumie chyba jest kilka miejsc, gdzie mogę się udać. Poza tym. Chodźmy. Ej! Nie! Aż mnie to dobija bez kitu. Ciągle trzeba się wspinać. Nie lubię tego etapu, jest irytujący.
Spadł. I teraz. Zmienimy sobie dziewczynę. Mam nadzieję, że tutaj już wszyscy. Bo nienawidzę tego <laughs> etapu, szczerze mówiąc. Wspinanie się, chodzenie, szukanie. Mnie wkurza. Nie. Nie czaję tego. Ło, jeszcze mi przyłoży. Ale już cwaniak nie zejdzie. Mamy go. O. Wszyscy. Ło. Dzięki Bogu. <laughs> Wow. Okej, wracamy. Jet Coaster. Och, to, to mi wygląda na to. Będziemy teraz po kolejce górskiej jechać? Yeah! O! Dwóch oprychów na dzień dobry. Aj, podstawowa zasada w bijatykach: nie dać się otoczyć, a ja się dałem. Zapominam o bloku. A blok się tutaj mega przydaje. Oj.
Ale spoko, Kunio jeszcze ma trochę energii. Kurczę, strasznie słabo. I to idzie. Okej. Co teraz? No, w sumie tak sobie. <laughs> Dobra, jedziemy kolejką. <laughs> Jedziemy. Dawaj, Kunio. W sumie nie muszę sterować tym pojazdem. O! <laughs> Wow. I pętelka teraz. Nie? Tak? Nie, nie pętelka. <laughs> Świetne. Ciekawe, jak wyglądają miny innych. Teraz już nie mogę się przełączyć między postaciami. A ktoś nie dokończył toru? Czy to tak specjalnie? Wygląda trochę niezabezpiecznie. No i co? I się przejechałem.
<laughs> O, fajnie. Odnowienie na zdrowie dla wszystkich. W to mi graj. Okej. Chodźmy dalej. Cart. Samochodziki. Aha, o to mu chodziło. Zrozumiałem, że chodzi o wagonik. O! Shinji. Walka z bossem. Ale szybki jest. Muszę coś... Aż dziwne, że... Co to miało być, Kunio? Strasznie... Dobrze, o to chodzi. Aj, no! Nie, no coś, coś mi tutaj nie... Nie idzie. Ale jest password? Jest nie password na szczęście, w razie czego. Idziemy. O, to jest cios. No, chyba Ricky jest najlepszy do walki z bossami. No, chodź, chodź, cwaniaczku. Ahaha. No, chodź. Aj. Ahaha. Ricky jest gość. Oj, oj, oj. To jest na podobne sztuczki co my. Pyk, mam cię. No. No, chodź, chodź, chodź. Haha. No. Dobrze. Haha.
Hmm. Aj. Też muszę pilnować zdrowia, bo gość jest... Dobra, zmieniamy. Aj. Aj! Dziewczyny mają... Dziewczynom strasznie szybko schodzi są punkty zdrowia, zauważyłem. Nie. Jeszcze raz. Dobrze, też jest dobra. No, strasznie szybko dziewczynom schodzi życie. W River City Girls to wygląda inaczej chyba. Aj, ciężko się walczy coś z tym bossem i strasznie. W tej grze nie można ich podejść nawet. O, coś tutaj jest ciekawego. O, ktoś tam się pojawił. Ale dostał. Dobra, teraz uwaga, bo miga. Dobrze. Co to za postacie u góry? Czyżby z Combat Tribes? Zaraz trzeba będzie zmienić bohatera. Tak, The Combat Tribes. Patrzcie, reklama Combat Tribes jest. Tu u góry. A nie, dałem się wyrobić, ale strasznie dziewczynom szybko leci H P, trzeba walczyć bardziej chłopami. Kurde. Nie wolę Rikiego.
A, giń. No! A, zaraz będzie wszystkim leci tak samo energia, jednak w tej grze. No. Ciężko jest znaleźć jakiś patent jednakowy na tych wszystkich bossów. Wszyscy są trudni bardzo. Aj, nie tak. Miałeś naładować. O właśnie. Powera. No i to co? I tyle chyba po ikim. Jeszcze raz go może trafimy, albo już nie będę ryzykował. To wezmę Misako. No! Aj, co jest? Co jest? Jakieś chyba problemy techniczne mam. Hmm. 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 Może to o to mi chodziło ostatnio. Że po prostu coś mi tutaj nie działa, drodzy państwo. Aj. Chwileczkę, muszę coś tutaj zmienić, bo coś mi tutaj się popsuło. Przepraszamy za usterki. Chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem, o co chodzi. Tu kabelek mi coś nie styka. Dlatego są takie, a nie inne hece. Ok. Teraz powinno być wszystko w porządku.
O. No i teraz można grać. Po prostu kabel miałem zepsuty w padzie. I dlatego takie, a nie inne rzeczy się działy u mnie. Wow, jeszcze kamera mi zjechała. Jak się psuje to wszystko? Dobra, jedziemy z nim. Ach. To... Okej. Chyba powoli łapię. Aj, teraz miałem taką okazję mu przyłożyć, ale... A. O! Nie no, no i powalczone. Patrzcie, jak on szybko bije, no nie nadążam z combo. No nic, jeżeli... O, jakoś to wychodzi teraz. Może właśnie to jest wina kabla. Jeśli faktycznie jest to wina kabla, to... Dobrze. I depaj go, aj. Dobrze, no i od razu inna rozmowa, jakby. Trzeba pilnować zdrowia kunia, żeby też nie dać się tutaj znokautować. Dobra, nie będę ryzykował. Idziemy do Rikiego, ale nie wiem, nawet przy tylu postaciach ta walka jest trudna. Nie mogę po prostu gościa podejść, tak żeby dać radę mu wtłuc. No. No patrzcie, no. No już Misako. I jak Misako mi zawali, to koniec, przegramy to. Nie wiem. Nie mam żadnego sposobu na tych wrogów. Patrzcie, biją mnie, na nie mogę stać, nic. No i co? I wracamy do kolejnej postaci. I Kunio.
Wow, udało się! Fuh, jaki fart. Ależ to było ciężkie. I uciekł tchórz. Wracaj! Hmm. O, będziemy jeździć na motorze? Brawo, to jedziemy. Super, fajne, to może być ciekawe. Ale na dziś już starczy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli film się podobał, tradycyjnie dajcie łapkę w górę, jeśli nie, dajcie łapkę w dół i zapraszam na kolejne odcinki. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.